Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora i dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek o porażce w ogrodzie, o porażce w uprawie niektórych warzyw. Jeśli jesteście ciekawi, jakie to porażki w uprawie warzyw przydarzają się mnie, czy w ogóle są moją domeną, to zapraszam do tego odcinka. Zrobię taki króciutki spacer, taki wstęp, co mi się udaje w ogrodzie, zanim Wam pokażę, co mi się nie udaje. I tutaj jesteśmy przy truskawkach. Truskawki mi pięknie owocują, mam ich dość sporo, więc to mogę uznać na plus. Uprawa pomidorów też co roku mi wychodzi bardzo dobrze, uważam. Owocują mi pomidory nawet do początku grudnia. W tunelu oczywiście łatwiej, ale moje pomidory w gruncie też nie można się do nich przyczepić, też są ładnie wybarwione, krzaki są zielone, nie ma żadnych chorób, oznak chorób przynajmniej na ten czas, czyli końcówka czerwca, więc myślę, że też uprawa pomidorów w gruncie mi wychodzi nieźle. I jeszcze mogę sobie pozwolić na uprawę sałat między pomidorami, ale sałaty mi rosną w wielu miejscach i też to nieźle wychodzi. O czosnku to już bym mógł nawet nie mówić, bo czosnek mi naprawdę nieźle wychodzi, dlatego go tak dużo sadzę, bo mam 1000 ząbków, czyli 1000 główek. Czosnek sadzę czasami jesienią, czasami wiosną, jak nie zdążę, ale naprawdę mi rośnie zdrowo, duże główki i z każdego ząbka rośnie mi główka. Ja nie wiem, czy mam 1%, które mi nie wzeszły. I borówka amerykańska, różne odmiany mam, około 30 krzaków, dość mocno obsypane, to już są rośliny trzyletnie, więc dlatego pozwoliłem im owocować. Niektóre krzaki borówki się już naprawdę aż uginają od nadmiaru owoców. Jest ich dość sporo. Uprawa ogórków i tych sałatkowych, tak zwanych szklarniowych, i tych małych, tak zwanych gruntowych, ale ja dla eksperymentu też posadziłem w tunelu. Też mi się udaje. Zobaczcie, jakie piękne ogóraski. A więc też uprawa ogórków na plus. No i papryki, pomiędzy paprykami sałaty. W skrzyniach buraki, sałaty, cebulka. Cebula w skrzyni też rośnie nieźle. I w gruncie też. Grube, duże szczypiory. Następna skrzynia z marchwią, cebulą, sałatą. Fasola szparagowa rośnie u mnie w wielu miejscach, też bardzo dobrze. To jest odmiana karłowa. I tutaj ogórki w gruncie, w takiej trochę skrzyni podwyższonej i prowadzę je na sznurkach. Też świetnie już rosną. Już mają po 50-60 cm, niektóre może większe. Pełno zawiązanych ogóreczków malutkich. No, uprawa cukinii jest według mnie, dla mnie bardzo prosta, więc też tutaj mam takie miejsce, gdzie mi rosną cukinie i pięknie owocują.
I to by było na tyle z tych takich udanych upraw, udanych warzyw w uprawie. Oczywiście jest tam jeszcze trochę innych warzyw, których może nie wymieniłem, tylko te główne. Ale teraz jesteśmy przy mojej uprawie, malutkiej uprawie, nieudanej, o mojej porażce. Jak chodzi o kapusty, chodzi o kalafiory. Zacznijmy tutaj od kapusty. To jest kapusta czerwona, pogryziona przez ślimaki, więc tutaj walka ze ślimakami w różny sposób, ale to jest moje miejsce oddalone od mojego ogródka, które mi łatwiej pielęgnować tamten ogródek. Tutaj są chaszcze, tutaj te ślimaki mają gdzie mieszkać, więc naprawdę walka z nimi, bo i pod agrotkaniną, i w tych trawach, więc walka z nimi jest niezwykle utrudniona. Mogę je zbierać, mogę stosować te granulki, mogę stosować pułapki, ale jednak do końca nie jestem w stanie z nimi wygrać, jeśli mają tutaj takie przysmaki i trochę bez takiego jeszcze zabezpieczenia, jak na przykład takie różne fosy bym mógł stworzyć, czyli z piasku, ze zrębek, z kamyczków. To wtedy jest dużo łatwiej uchronić się przed ślimakami. Ale to pewnie nie tylko ślimaki. Mogą to zjadać różne inne żyjątka. Nie wiadomo, czy tutaj już jakieś gąsienice nie buszują. A oprócz tego mi wyskakują te kapusty, kalafiory, zakwitają. Po prostu nie potrafię uprawiać kapustnych. I co roku kiedyś próbowałem uprawiać kapustne i nigdy mi nie wychodziły. W tym roku nie zamierzałem, ale dostałem sadzonki. Dostałem sadzonki od znajomych z innego kanału, żeby spróbować jeszcze raz. No ale niestety nie udaje mi się. Czasami trzeba się przyznać do swoich porażek. Ja w tym filmie właśnie chciałem Wam pokazać moją porażkę. Musiałbym tutaj dużo poświęcić czasu i pracy, żeby to wszystko się udało. No ale to jest kalafior, który mi pewnie zakwita tu tak sobie. Jeden, drugi. No i kapusta. Wątpię, żeby coś z tego było. No a zaraz za nimi rosną te przepiękne cukinie. Ktoś mi tutaj napisał w komentarzach, jak to widział, stworzyłeś im stół szwedzki. No i trochę prawdę ma, bo tutaj jest to zaniedbane. Musiałbym kosić, plewić. Jest tego naprawdę sporo, a to jest miejsce inne, które nie wiedziałem, co zrobić z tymi sadzonkami. Szkoda mi było ich wyrzucić. Nie miałem miejsca w prawdziwym warzywniku, więc tutaj przygotowałem takie prowizoryczne miejsce. No i chyba to tak nie idzie tylko posadzić. To taka dygresja. Posadzić i myśleć, że wszystko ok. Nawet, że tutaj pielęgnowałem to na początku.
No trzeba naprawdę wiele czasu poświęcić, żeby nam się coś udawało. Niektóre warzywa są łatwiejsze w uprawie, niektóre niestety trudniejsze, bo mają wiele szkodników i są atakowane przez wiele szkodników, niektóre przez choroby, ale u mnie, jak widać, kapustne się nie udają. Jeszcze tylko Wam pokażę, że posadziłem pomidory i one są bez opieki. Pomidory, zobaczcie, rosną wśród traw. Było na początku wyplewione jeden raz, ale nic z nimi nie robię. Ale pomidor chce żyć, już wydaje plony. Na razie odznak chorób nie widać zbytnio i trochę tak je chcę traktować po macoszemu. Zostało mi tych krzaków sporo, więc część rozdałem. Te zostały. No i zobaczymy, niech walczą o siebie. Kończę ten film przy mojej porażce kapustnych. Napiszcie w komentarzach, co Wam się nie udaje, z czym macie problem. Podzielcie się, wyrzućcie to z siebie, tak jak ja dzisiaj, bo nie można tylko mówić o tym, że wszystko jest super pięknie, bo również są porażki. Takie, no to nie są może nasze porażki, tylko porażki w uprawie. Nie możemy też tego traktować, że myśmy tutaj coś zawinili za bardzo, bo przecież nie mamy na to czasami czasu. Doba nie trwa więcej niż 24 godziny i nie wszystko możemy doglądnąć, na nie wszystkich rzeczach się znamy, nie mamy doświadczeń w uprawie i zgłębiać wiedzę jeszcze na przykład z tych warzyw by trzeba było. Naprawdę myślę, że nie można się przejmować, jak coś nam nie wyjdzie, ale zawsze coś nam wychodzi, coś nam urośnie i z tego się cieszmy. To taka pozytywna myśl, że jeśli Wam się coś nie udaje w ogrodzie, to nie szkodzi. Ważne, że jakaś inne warzywo, inna część Waszego warzywnika, Waszego ogrodu przynosi plon i możecie się z tego cieszyć, a nie załamujcie się tymi porażkami. To wszystko w tym filmiku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.